Na przykładzie dynastii Jagiellonów wyjaśniliśmy, jak narysować drzewo genealogiczne. Ale czy wiecie, że w podobny sposób możecie badać rodziny wyrazów? Spójrzcie. Zacznijmy od głowy rodziny. Podobnie jak u Jagiellonów, jest nią król. Do rodziny słowa król należą oczywiście wyrazy oznaczające jego żonę oraz królewskie dzieci. Głowę rodziny otacza cała gromada jeszcze innych określeń, które mają wspólną cząstkę, a ponadto są ze sobą związane znaczeniowo. Warto zapamiętać, że w świecie wyrazów, podobnie jak w życiu, rodzina może powiększyć się w sposób zaskakujący i nieoczekiwany.